Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z Margonem. Witam Was po bardzo długiej przerwie. No nie było mnie już sporo w, na YouTubach, nie było dosyć długo już filmików z głosem. No i dzisiaj postanowiłem się przełamać i w końcu nagrać mój pierwszy film po długiej przerwie. Ostatni film, z tego co wiem, na YouTubach był w wakacje, gdzieś tak pod koniec wakacji, właśnie z głosem. Także no bardzo dawno temu, więc postanowiłem dzisiaj nagrać taki, można powiedzieć, że comeback. Dzisiaj znajduję się na mojej nowej tak jakby postaci na świecie Tempest. Jest to świat z nowym interfejsem, który już niebawem ma być zostać wprowadzony do gry. Mam tutaj osiem siedem level, jest to Paladyn. No i dzisiaj przejdziemy się tutaj na Wermonty i na Demilisze. Mam nadzieję, że po drodze tutaj nigdzie nie padnę. Jak widzicie, wszystko tutaj jest nowe. Nagrywam tutaj na mm, takiej dużej rozdzielczości, więc troszeczkę dzisiaj e, odcinek będzie na większych, na większej całkowicie rozdzielczości. Jeżeli będą takie ściny, to musicie mi wybaczyć. E, są to po prostu lagi, które no niestety nie udało mi się jeszcze wyeliminować. Już z czasem może będą one zanikać, ponieważ za niedługo będę miał nowego kompa, no i, e, no i może, może z tym nowym komputerem będzie, będzie jakoś lepiej. Także postanowiłem pograć sobie na świecie Tempest, zobaczyć, jak to jest na nowym interfejsie i powiem wam, że nie chce mi się za bardzo wrac- wracać do starego, starego interfejsu, do starej gry. Po prostu spodobała mi się gra na, na nowej, na nowej tutaj, na nowym oknie gry. Jest ono w Full H D. Dziwnie tak mówić do siebie, jak nie, nie nagrywało się już bardzo długi okres czasu. Mam nadzieję, że po drodze tutaj nie padnę, bo byłoby to strasznie niefajne. Założymy może sobie błogo, już zmarnuję troszeczkę. O, damy tutaj, działa nade na mnie. Co na mnie działa? Jak to się nazywa? Potęga leczenia. Dobra, nieważne. E, ciśniemy dalej, ciśniemy na same demilisze. Tutaj widzę, że jakiś palek X P pięć osiem, więc tutaj mu mm, powybijam trochę. Niech się trochę podenerwuje, ziomuś. E, zobaczę, jak ten pal mi poradzi sobie na, e, na demiliszach, bo tutaj jeszcze nie byłem. Głównie te, tą postać expię na e, Margonem Mini, e, na telefonie, bo praktycznie nie chcę mi się tutaj wbijać i nie chcę mi się denerwować nad tymi nopkami, które tutaj latają po, po expie i potem jeszcze płaczą, że ktoś im wybija czy coś takiego, więc poczekam zawsze te pięćdziesiąt minut na doładowanie pięćdziesięciu staminy. Nie wiem w sumie, jak zainstalować Margonem Mini na komputer, bo wiem, że niektórzy tam widziałem, że Niektórzy nagrywający Margonem mieli już to zainstalowane i nagrywali coś z tego, więc postanowiłem, że kiedyś sobie może to zainstaluję, ale jakoś może nie prędko. Póki co idzie tutaj na tych Wermontach bardzo łatwo, więc nie ma tutaj za bardzo jakichś e, zawahań, czy jakoś tak się to mówi. E, mam błogo, mam, mam tutaj dosyć słabe Q, nie jest ono jakieś super, ponieważ wiadomo też ze złotem tutaj jest dosyć ciężko, muszę coś sobie e, pozbierać. Nie wiem, czy mówiłem już, na który level postaram się wyekspić tego palka. Tam, gdzie się zatrzymam, to chyba bardziej tak kobold będzie albo gnol, już tak sobie pomyślałem, bo tutaj z kumplem jednym planuję gdzieś sobie postać, więc no myślę, że się mi uda, bo to już tylko trzy levele zostały, a jak nie na siedem zero, no to na siedem osiem bodajże chyba tyle jest na gnola, żeby tutaj, żeby po prostu tam wejść na mapkę maksymalnie. Dobra. Expimy tutaj sobie dalej, już dochodzę, znaczy wbijam powoli już na te demilisze. Ostatnimi czasy, ostatnim czasem pojawiłem się na nagraniu u Grajka, więc jeżeli, nie wiem, tam ktoś ogląda Grajka, pewnie więcej ogląda niż u mnie, bo mnie nie było pięć miesięcy prawie, więc dużo osób już poodchodziło, więc jeżeli ktoś widzi ten filmik, to wiedzcie, że, że robię taki mały comeback. E, może to nie będą, nie będzie co chwilę tych odcinków, ponieważ nie mam za bardzo czasu, żeby nagrywać. Dzisiaj akurat znalazłem taki czas i chęć, żeby, żeby po prostu wam coś takiego nagrać. E, ogólnie zauważyłem, że teraz mi coraz bardziej tutaj ścina, ponieważ nie wiem, czy to jest wina tego nowego interfejsu, że mój komp tego nie, nie ogarnia, bo to jest stary procesor w ogóle. E, ciężko mi o nim po prostu mówić, bo to jest taki, taka słaba jednostka, że, mm, że po prostu no, śmiech na sali. E, przed chwilą widziałem, że tam jakiś mag mi też szedł, ale mam nadzieję, że, że on mi tutaj nie pójdzie. Dobra, jesteśmy na demiliszach. Tutaj widzę, że, że niektóre grupki są powybijane, także będę musiał uważać tutaj. Potem będzie mm, ta mapka z, z dedaniem tym, czyli czerwona mapka, więc tutaj też będę musiał e, uważać. E, wybaczcie za te ściny, nie wiem, postaram się, nie wiem, kiedy będzie następny filmik, kiedy znajdę czas, e, może niebawem, za jakiś tydzień, może dwa, e, za dwa tygodnie. No, póki co jest tutaj troszeczkę wybity exp, więc e, za bardzo tutaj, no to jakieś aktywacje Windowsa mi wyskakują, bo nie mam aktywowanego, bo nie chcę mi się kupować pełnej wersji całego systemu. No niestety mam tutaj powybijany exp. Troszeczkę lipa.
Mm, ewentualnie może sobie jeszcze potem na Inferno wbiję na zastępcy i o ile go tam nie będzie. E, i po prostu sobie poszukamy jeszcze jakichś herosów, zobaczymy, mm, czy tam wszystko mi pójdzie płynnie, bo jak pójdzie gorzej, to myślę, że zakończymy odcinek, ale to... O, tutaj są jakieś grupki, tutaj też sobie przejdę, tu akurat ktoś, nie wiem, jakiś, jakiś nob wybijał, no a tu jest jakiś Amoso, nie wiem, muszę się pośpieszyć, żeby go wyprzedzić, bo on mi tutaj wszystko wybije, mam nadzieję, że awczy, chyba się wylogował albo poszedł dalej, nie wiem, aha, tutaj nie da się przejść. Już tak dawno na tej mapce nie byłem, no dawno to już było. Mam nadzieję, że audio i wszystko się nagrywa, bo jak nie, no to nie będzie za fajnie. Chyba się wylogował, słuchajcie, więc cały exp dla nas. Chyba że zaraz się zaloguje, także to jest też, yy, też jakiś sposób. Yy, ogólnie nie gadałem już sam do siebie przez, no, długi okres czasu, więc trochę tak dziwnie mi nagrywać. Nie mam za bardzo, plączę się w zdaniach, że tak powiem. Yy, no ale może wrócę z czasem do takiej normalności, jak to było kiedyś. Yy, nie wiem, czy ogólnie mam postacie na Syberii, ale tam raczej będę odwiązywał wszystkie legendy i będą jakieś esełki z tego, będą, bo ja teraz akurat nie, ład-, nie ładuję tak mocno tych wszystkich esełek. Już przystopowałem troszeczkę, więc już nie wydaję tak pieniędzy na tą grę, bo kiedyś to wydawałem sporo. Mogliście to zauważyć podczas loterii, które nagrywałem. O, tutaj mam, widzę, sporą grupkę jakąś. Całkowicie tutaj są nowe umiejętności, jak mogliście zauważyć. Nie mam w ogóle Mistrzostwa Walk, który Mistrzostwo Walk jest chyba dopiero od osiem zero levela, chociaż ja się tutaj jeszcze nie znam na tych umiejętnościach. Ja daję tak, żeby, żeby po prostu jakoś, jakoś expić. Nawet na tej Margo Mini, na tym Margo Mini, który mam na telefonie. Dobra, chyba na auto tutaj polecę wszystkie grupki, bo to, to tutaj raczej sensu nie ma, żeby ten, żeby przeciągać, skoro mam tutaj błogo i itemki, które mi tutaj mają chyba prawie pięćset leczenia, bo kupiłem to na aukcji za dosyć tanio, chyba dwa M w sumie wydałem na te wszystkie unikaty. Te, to znaczy mi chodzi te dwa. No oczywiście to jest Tempest, więc to jest nowy świat. Więc no troszeczkę, troszeczkę może wydałem, ale, ale jak chcę expić, no to muszę niestety wydawać. No i dobra, tutaj mam wszystko wybite, te, pojedyn-, te pojedyncze raczej sobie minę, bo to się raczej mi, raczej mi nie przyda. Zobaczę tylko, ile nagrywam, dziewięć minut, więc przejdę to do końca i myślę, że możemy skończyć nagrywanie. Niebawem myślę, że pojawi się jakiś odcinek z Grajkiem, ale zobaczę, jak on będzie miał czas i, i jak będę ja miał czas, bo u mnie też zawsze z tym czasem nie jest tak, tak kolorowo. O, tutaj widzę, że, że jakiś typo sobie tutaj wybił, ale potem zrezygnował, także Też expo będzie dla mnie. Dobra, tutaj bez problemu ubiłem. Teraz się szykuje troszeczkę większa grupka, więc tą będę musiał na, na turkę sobie wziąć. Myślę, że zmieszczę się w dwadzieścia minut z całym tutaj expem. Dobra, tysiąc mu zadałem w sumie. Jak mogliście zauważyć, tutaj bije gorącym, więc jest tylko jedno, bo to się całe to jakby sumuje do jedno, żeby nie było większych takich, wiecie, przeciążeń, chyba o to chodzi. Ja się na tym nie znam, ja tutaj gram tylko, żeby poznać ten N I, czyli nowy N interface w skrócie. O, widzę, że tutaj się zalogował jakiś mm, imbecyl, że tak powiem. No ale ja tutaj sobie szybko pojadę, ubiję tego jednego demilisza i mogę na auto cisnąć. Dobra, auto, myślę, że nie padnę tutaj. Nie, nie padłem, spokojnie jest. Dobra. O, poszedł chyba już sobie, bo widział, że ja expię, no to, no to zwiał. A tu jest chyba nie, tu jest yy, żółta mapka. Wydawało mi się kiedyś, że to była czerwona, nie wiem, może to zmienili albo coś takiego. Kiedyś pamiętam, że tutaj dało się dedać, chyba że mi się światy już pomyliły. To już było w sumie dawno temu. Dobra, tutaj wybaczcie, jeżeli słyszycie moją myszkę, bo mam blisko mikrofon. Blisko mam myszkę obok mikrofonu od razu, więc będzie ją troszeczkę słychać. Tutaj muszę się wyleczyć, bo troszeczkę mnie tutaj te demilisze pojechały. Mm, dobra, kolejna czwórka, nie? Najpierw ten Vermont. W sumie, nie wiem, dziwię się, czemu one się nazywają Wermonty, nie może to być jakieś, nie wiem, jakieś, nie wiem, co to jest w ogóle. Dobra, nieważne. E, ciśniemy dalej. Nie wiem, ile te unikaty tutaj, e, ten taki orb na maga, nie wiem, ile on jest warty, ale fajnie, gdyby spadnie, może tak pięćset k tam wpadnie do ekwipunku, jakby jakiś mag się znalazł i e, no i po prostu chciałby to kupić. Dobra, auto. Nie będę tutaj za bardzo przedłużał. Dobra, X. E, i ciśniemy dalej. No, kolejny jakiś tancek, co mi tutaj wbija. Nawet chcę P V P, nie, ja z nim nie chcę P V P, ponieważ padnę, więc tutaj raczej nie ma, nie ma co. Nie będę mu nawet odpisywał, bo z takimi nie ma co nawet gadać. Właśnie dlatego nie lubię, nie lubię po prostu grać bez po prostu tej Margo, tego Margomini, więc jak widzicie, dużo ludzi tutaj biega, na Margomini macie po prostu full, full jest dla was exp. Może nie jest tak dużo tego, co jest tutaj, ale myślę, że pięćdziesiąt razy możecie takich stworków ubić. Później pięćdziesiąt minut odczekacie, a potem e, jeżeli chcecie więcej i więcej, no to oczywiście jest opcja kupna znowu za smocze łuski. E, dobra, to tutaj na auto. Raczej mi tutaj nic nie zrobi, ponieważ mam błogo. Nie jestem ogólnie pewien, czy, e, czy tutaj w pewnych chwilach mi bardzo ścina. Nie wiem, co, co tutaj jeszcze mogę wyłączyć. Już tak na szybko to bardzo nagrywam.
Mm, o, na przykład w tym momencie, bo to się wszystko wczytuje chyba. Dobra, poczekam chwilę. Dobra. E, ciśniemy dalej. E, zobaczę, gdzie on mi tutaj poszedł. Tu mi ubił. Dobra, to pójdziemy sobie może na górę. Też mi tu ubił, więc tutaj jeszcze może tego nie ubił. Dobra, to jest jedna szansa, żeby, żeby sobie mm, ubić tą grupkę, która tutaj jest. Dobra, o, to jest trójka, więc będę tutaj musiał uważać teraz. Chociaż nie pójdzie znowu tak strasznie. Wiecie co, zmienię sobie torbę może. Będzie mniej lagów. Mam nadzieję, że audio mi się wszystko nagrywa, bo jakby teraz się na-, nie nagrywało, no to troszeczkę by była lipa. Dobra, tu już się powoli exp mi kończy, więc... Bo tu już ten wbija sobie. E, wbijemy sobie tam jeszcze do drugiej groty. Nie wiem, czy on... Czy on tutaj wbił. Dobra, to dwójkę to sobie ubiję. O, chyba ubił, mi się wydaje. Tak jest, ubił. Dobra, to lecimy tu na górę. Pyk. Ciśniemy. Dobra. To jest chyba pojedyncze, tak, pojedyncze, więc pojedynczych raczej nie będę ruszał. Lecę sobie tam na te trójeczki, mm, które tam są. Nie wiem w ogóle, czy kiedyś nagrywałem w ogóle z Demiliszy, to było bardzo dawno temu. Hmm, chyba że w ogóle wcale, także to jest taka, można powiedzieć, że nowość na moim kanale. E, dobra, tutaj lecimy tak. Zaraz jeszcze wbiję sobie na Syberię, bo tam dawno nie byłem. Zobaczę, ile mi jeszcze killa zostało. Dam te legendy na odwiązanie i tam chyba usunę wszystkie postacie, bo nie ma sensu po prostu e, trzymać tam tej postaci. E, dobra, musiałem zrobić chwilowe cięcie, e, no ale już wracam. Nie wiem, czy ten ziomuś, co tutaj biegał, czy mi tutaj wybił. E, dosłownie, nie wiem, z dwie minuty mnie nie było, albo nawet mniej, nie wiem. E, dobra, o, tutaj się akurat zrespiły, także mm, ubijemy. No i myślę, że tam jeszcze przejdziemy sobie na górę, nie wiem, nie pamiętam już, co tam było na tej mapce, ale tam już się chyba impy zaczynały, no i myślę, że skończymy ten odcinek, bo e, odcinek już dość długo trwa. Myślę, że tak nie, nie zanudzałem przez te piętnaście minut. Mm, no dobra, tu już na auto sobie weźmiemy. Mm, no i fajnie, dobra. E, uleczymy się. E, tutaj jest tak, tutaj jest jeszcze tak grupka. Trójeczka to sobie również też ubijemy, nawet bez straty H P, więc e, dużo e, te demilisze e, mi nie zabierają. Dobra, e, lecimy tutaj do góry. Te pojedyncze zostawiam, bo ich nie ma sensu ubijać. Mm, dobra, tutaj jest tak, tutaj jest właśnie grupka.
Trójeczka kolejna. Mm. No i dobra, tutaj mamy. Tutaj też jest grupka, to też sobie ubijemy wszystkie grupki. Najlepiej bić, tylko te pojedyncze zostawiać dla tych nopków, którzy, e, którzy nie wiedzą, o co chodzi. Mm, dobra, lecimy tutaj do góry. E, no i to jest już ostatnia grupka w tym odcinku. Jeszcze zobaczę, co jest na tamtej, na tamtej mapce. E, trwa ładowanie nowej lokacji. Jest tu jeszcze troszeczkę, ale tam już chyba się impy zaczynają, więc tam w te tereny nie będę zaglądał. No tu już są impy, tutaj też jest imp, także mm, to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film wam się spodobał, możecie zostawić łapkę w górę. Na tą Syberię już nie będę się logował, bo nie ma sensu. E, także łapka w górę, jeżeli się spodobało. Możecie zostawić suba, jeżeli nie subujecie. No i to chyba tyle. Dzięki za obejrzenie, no i pozdrawiam, do usłyszenia następnym razem.